Księga Bajek przedstawia Lena i tajemniczy list. W małej nadmorskiej wiosce, gdzie fale szumiały jak kołysanka, a mewy śpiewały nad dachami, mieszkała dziewięcioletnia Lena. Lena miała długie, brązowe włosy, które wiatr lubił plątać, i oczy błyszczące jak morskie kamyczki. Kochała spacerować po plaży, zbierać muszelki i słuchać opowieści morza. Każda fala, każdy kamień i każda muszla zdawały się kryć jakąś tajemnicę. Pewnego popołudnia, gdy słońce malowało niebo na pomarańczowo, Lena wyruszyła na plażę z małym plecakiem, w którym miała kanapkę z serem i notatnik na szkice. Może znajdę nową muszelkę, pomyślała, skacząc po piasku. Fale lizały brzeg, zostawiając pianę, a Lena biegała boso, śmiejąc się, gdy woda łaskotała jej stopy. Nagle coś zielonego błysnęło wśród muszelek. Zatrzymała się i kucnęła. To była butelka. Stara, szklana, z korkiem zatkanym woskiem. W środku widniał zwinięty kawałek papieru. List w butelce, szepnęła Lena, a serce zabiło jej szybciej. Ostrożnie wyciągnęła butelkę z piasku i obróciła ją w dłoniach. Była ciężka, pokryta morską solą, ale wyglądała jak skarb z pirackich opowieści. Lena usiadła na kamieniu i spróbowała wyjąć korek. Po kilku szarpnięciach korek wyskoczył z cichym pop, a Lena wyciągnęła pożółkły papier. Rozwinęła go ostrożnie, bojąc się, że się rozpadnie. List był napisany dziecięcym pismem, trochę koślawym, ale czytelnym. Cześć, nazywam się Antek. Mieszkam na wyspie za horyzontem. Szukam przyjaciela, bo czuję się samotny. Jeśli znajdziesz ten list, napisz do mnie. Włóż odpowiedź do butelki i rzuć ją do morza. Pod spodem był rysunek uśmiechniętej buźki i małej wyspy z palmą. Lena spojrzała na horyzont, gdzie morze spotykało się z niebem. Wyspa za horyzontem? To musi być daleko, pomyślała. Lena schowała list do plecaka i pobiegła do domu, by pokazać go mamie. Mama, która akurat piekła ciasto, uśmiechnęła się. List w butelce? To brzmi jak przygoda, Leno. Może spróbujesz znaleźć tego Antka? Lena kiwnęła głową, choć nie miała pojęcia, jak to zrobić. Postanowiła zapytać pana rybaka, który znał morze jak własną kieszeń. Mieszkał w chatce przy plaży, gdzie sieci suszyły się na wietrze. Pan rybak siedział na ławce, naprawiając linę. Cześć, Leno, co słychać? Zapytał, widząc jej podekscytowaną minę.
Lena pokazała mu butelkę i list. Wyspa za horyzontem? Hmm, mruknął, drapiąc się po brodzie. To może być mała wyspa, kilka godzin łodzią stąd. Ale morze jest kapryśne. Jeśli chcesz odpowiedzieć, wrzuć list do butelki i rzuć ją w prąd odpływowy. Może dotrze do Antka. Lena podziękowała i pobiegła do domu, by napisać odpowiedź. W swoim pokoju Lena wyciągnęła kartkę i ołówek. Cześć, Antek. Jestem Lena. Znalazłam twój list na plaży. Chętnie zostanę twoją przyjaciółką. Napisz, jak wygląda twoja wyspa. Dodała rysunek muszelki i włożyła list do butelki. Wieczorem wróciła na plażę, gdzie fale były spokojne. Rzuciła butelkę w morze, patrząc, jak znika w pianie. Mam nadzieję, że dotrze, szepnęła. Minął tydzień, odkąd Lena wrzuciła butelkę do morza. Każdego dnia biegała na plażę, szukając odpowiedzi, ale fale przynosiły tylko muszelki i wodorosty. Może Antek nie dostał listu? Martwiła się. Ale nie dawała za wygraną. Postanowiła dowiedzieć się więcej o małej wyspie. W szkole zapytała swoją przyjaciółkę Zosię, która uwielbiała książki o morzu. Mała wyspa? Słyszałam, że jest tam latarnia i mały domek, powiedziała Zosia. Może twój Antek tam mieszka? Lena postanowiła poprosić pana rybaka o pomoc. W sobotni poranek, gdy mewy krążyły nad plażą, znalazła go przy łodzi. Panie rybaku, czy mogę popłynąć na małą wyspę? Zapytała. Pan rybak uniósł brwi. To daleko, Leno, ale możemy spróbować. Weź Zosię i Kubę, będzie bezpieczniej. Lena zadzwoniła do przyjaciół, którzy od razu zgodzili się na przygodę. Kuba, który zawsze nosił plecak pełen gadżetów, przyniósł lornetkę, a Zosia wzięła szkicownik, by rysować wyspę. Łódź pana rybaka była mała, ale solidna, z niebieską farbą łuszczącą się na bokach. Gdy wypłynęli, morze mieniło się w słońcu, a Lena czuła wiatr we włosach. Trzymajcie się mocno, zawołał pan rybak, sterując między falami. Po godzinie zobaczyli wyspę. Małą, z białą latarnią i domkiem otoczonym palmami. To musi być tu, krzyknęła Lena, wyciągając lornetkę Kuby. Gdy łódź przybiła do brzegu, dzieci wyskoczyły na piasek. Wyspa była cicha, tylko fale szumiały, a w oddali słychać było skrzypienie latarni. Lena zauważyła chłopca siedzącego na kamieniu. Miał ciemne włosy i patrzył na morze, rysując coś w piasku.
Antek! Zawołała Lena. Chłopiec podniósł głowę zaskoczony. Skąd znasz moje imię? Lena pokazała butelkę, którą wzięła ze sobą. Znalazłam twój list. Antek uśmiechnął się nieśmiało. Myślałem, że nikt go nie znajdzie. Mieszkam tu z dziadkiem, ale on jest w latarni, a ja czuję się samotny. Lena, Zosia i Kuba usiedli obok niego. Już nie jesteś sam, powiedziała Zosia. Antek opowiedział, że jego dziadek jest latarnikiem, a wyspa jest ich domem. Nie mamy tu innych dzieci, westchnął. Lena poczuła ukłucie w sercu. Będziemy pisać do ciebie i przyjeżdżać, obiecała. Dzieci spędziły popołudnie, bawiąc się na plaży. Kuba budował zamki z piasku, Zosia rysowała latarnie, a Lena i Antek szukali muszelek. Gdy słońce zaczęło zachodzić, pan rybak zawołał, że czas wracać. Lena wręczyła Antkowi nowy list. Pisz do nas, dobrze? Antek kiwnął głową, a jego oczy błyszczały. Dzięki, Lena, to najlepszy dzień od dawna. Po powrocie do wioski Lena nie mogła przestać myśleć o Antku. Cieszyła się, że znalazła jego list, ale chciała zrobić coś więcej. On jest sam na tej wyspie, powiedziała Zosi i Kubie. Może zaprosimy go do nas? Przyjaciele zgodzili się i zaczęli planować. Lena napisała do Antka kolejny list. Przyjedź do naszej wioski, pokażemy ci plażę i nasz festyn. Włożyła list do butelki i wrzuciła do morza. Kilka dni później Lena znalazła na plaży nową butelkę. W środku był list od Antka. Dziękuję, Lena. Dziadek mówi, że możemy przypłynąć na festyn. Do zobaczenia. Lena aż podskoczyła z radości. Festyn w wiosce był wielkim wydarzeniem. Były stragany z watą cukrową, gry i tańce. To idealna okazja, by Antek poznał innych. W dniu festynu plaża wypełniła się kolorowymi lampionami. Lena, Zosia i Kuba czekali przy brzegu, gdy zobaczyli małą łódź. Antek wyskoczył, machając ręką, a obok niego szedł siwy dziadek z latarni. Cześć, Lena! Zawołał Antek. Dzieci pobiegły na festyn, gdzie Antek próbował waty cukrowej, grał w rzutki i tańczył z Zosią. Po raz pierwszy od dawna śmiał się głośno. Lena wpadła na pomysł.
Zorganizujmy wymianę listów dla wszystkich dzieci, zaproponowała. Zosia i Kuba pomogli zrobić więcej butelek, a dzieci z wioski pisały listy o swoich marzeniach. Wkrótce morze stało się łącznikiem między wioską a wyspą. Antek pisał o latarni, Lena o plaży, a inne dzieci dołączały, tworząc sieć przyjaźni. Z czasem Antek zaczął częściej odwiedzać wioskę, a Lena, Zosia i Kuba płynęli na wyspę, by bawić się z nim. Mała wyspa przestała być samotna, a Lena czuła, że jeden list zmienił wszystko. Mały gest może rozpocząć wielką przyjaźń, pomyślała, patrząc na morze. I tak kończy się historia Leny i tajemniczego listu. Dzięki jej odwadze i dobroci Antek znalazł przyjaciół, a morze stało się mostem między sercami. Pamiętajcie, że jeden mały gest może zmienić czyjś świat. Dziękujemy za wspólne słuchanie bajki. Jeśli Ci się podobało, nie zapomnij kliknąć subskrybuj i zostawić łapki w górę. Do usłyszenia w kolejnej opowieści z Księgi Bajek.